Tegoroczne obchody Dnia Niepodległości w Ostródzie rozpoczęły się koncertem galowym pod tytułem Wolność to zbiorowy obowiązek, który został podzielony na dwie części. W pierwszej wystąpił chór Polonia z Warszawy przy akompaniamencie Dominika Głucha.
Pieśni patriotyczne, narodowe z Krakowiaków i Górali Stefaniego, Krahelskiej, wspaniałe pieśni, Rapsodia Polska Tansmana. No, repertuar rzeczywiście piękny i trudny momentami. Powiem, że ja osobiście bardzo jak gdyby trudne w odbiorze były dla mnie uty japońskie Perkowskiego. No ale cóż, nasi tak tworzyli, po prostu nasza historia była przepojona bólem i w tych utworach ten ból jest widoczny.
Główne obchody Święta Niepodległości to tradycyjnie uroczyste nabożeństwo oraz część oficjalna przy pomniku obrońców suwerenności i niepodległości R P. Tam też wręczono medale przyznane przez ministra obrony narodowej, jak również złożono wiązanki kwiatów.
Od ponad dwudziestu lat żyjemy w kraju wolnym, niepodległym. Nie musimy dawać ojczyźnie daniny krwi, lecz uczciwie, rzetelnie wypełniać nasze codzienne obowiązki. Musimy z szacunkiem odnosić się do tradycji, wartości chrześcijańskich i narodowych, brać czynny udział w życiu publicznym.
Przed rozpoczęciem drugiej części koncertu galowego dla Wandy Bortkiewicz przekazano najwyższe odznaczenie województwa warmińsko-mazurskiego. Medal w jej imieniu odebrała rodzina.
Za jej życiorys związany z walką o niepodległość. Miało to miejsce na Kresach Polski. Była ona partyzantką Armii Krajowej, sanitariuszką, bardzo odważną. Również w okresie powojennym nie, nie było dane jej łatwego życia.
Podczas drugiej części koncertu galowego odbyło się narodowe śpiewanie i pląsanie. Dla licznie przybyłej publiczności wystąpił zespół tańca polskiego Mazur.